Cześć, dajcie, z tej strony Lucky Brawl Stars i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zrobię wam ranking trzech najlepszych postaci w list... no można powiedzieć, że w grudniu, już według mnie. Rosa nie będzie to na trzecim miejscu, bo mam nadzieję, że zostawicie trzy łapki. Pamiętajcie o konkursie na poprzednim odcinku z, od zera do milionera. Konkurs jest na to, że jak zostawicie trzy łapki, to pierwsza osoba, która napisze swoje I D, po prostu dodam ją do znajomych, a jak dobijemy dzisiaj jeszcze dwieście trzydzieści subów, to dodam trzy osoby, więc polecam, a ja już nie przedłużam. I lecimy do pierwszej postaci. Numer trzy to Shelly. Oczywiście nie mogło jej tutaj zabraknąć. Ona jest taka super, że jak walnie ci z ulta, to nie masz szans na przeżycie. Gadżet z dalekim. Nieważne, który wybierzecie, bo obydwa są dobrze. Plasterek, chociaż niektórzy używają tego. No ja akurat używam plasterka. Mogę to zademonstrować na bocie. Nie rozumiem ludzi, którzy jeszcze nie mają na niej dwudziestej piątej rangi. Wbijajcie, póki jeszcze jest dobra. Bo może zawsze dostać nerfa. No i patrzcie to. Zwykły ult. pięć tysięcy siedemset. Widzicie ten damage? A zobaczcie na hypercharge. Można sobie tak cały czas robić. Hop, hop. Hm. Oj. A, oni tu znerfili już. Hmm. No dobra, ale po prostu jej nie mogło tutaj zabraknąć. Mam ją zminusowaną, ponieważ no, jest bardzo dobra, ale ja nią tak średnio lubię grać. Dobra. No to myślę, że możemy przechodzić do następnej postaci. Drugie miejsce Maisie. Łatwa dwudziesta piąta ranga, jeszcze łatwiejsza niż na Shelly. Wystarczy tylko, że ustawicie zadymę, nieważne jaka mapa, na każdą się spisze. Tylko musicie umieć celować, ponieważ jej strzały lecą wolno, a później szybko. Star Power taki, gadżet taki, gearsy takie. No i jeszcze macie hiperdoładowanie, to nie macie, nie ma szans, że nie strzelicie gola, jak odpalicie to hiperdoładowanie. Zademonstruję. Powiem to samo, co przy Shelly. Grajcie nią, póki jeszcze nie dostała nerfa. To jest taka O P postać. Bije dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na ostatniej mocy. Może to nie jest jakoś mega dużo. Ult jeszcze mniej bije, ale no... nie ma żartów przy niej. Jak gracie zadymę. Demonstruję. Widzicie ten damage?
To jest zbyt mocne. Możecie tak cały czas biegać. Po prostu no niezniszczalna jest. Nie ma szans, że przegracie zadymę. Znaczy no, ja przegrywam, bo już mam duże pucharki, ale jak ma taką dwudziestą, to nie ma szans, że przegracie. No po prostu przemocarna postać. Jeszcze jakbyście mieli skina z karnetu, to już totalnie mega jesteście. Mega. Możecie śmigać jasno. Jeszcze zobaczcie tą, ten damage. Patrzcie to. osiemnaście tysięcy. O P postać, no. Prawdziwa O P postać. Według mnie najbardziej O P postać, jaka na razie powstała. Co prawda, no jedna ją przebija, bo jest to najnowsza postać, jaką wzi-, dodano do Brawla. Nie będę, trochę zespoilerowałem, ale myślę, że możemy już przechodzić. Możecie się domyślać, kto to jest. Niektórzy mogą się z tym nie zgodzić, ale ja w stu procentach się z tym zgadzam. No to tak, Charlie. Charlie, przepotężna, najnowsza z karneciku postać. Wbijajcie. Wbijajcie ją, o ile macie karnet. A jeżeli nie macie, to polecam kupić, naprawdę. Nie dość, że macie fajne emotki typu serduszko i tak dalej, jojo, to macie fajnego skina, postać jest przemocarna, easy dwudziesta piąta, co prawda z tych wszystkich, które wymieniłem, no chyba najłatwiej się ją wbijałem, bo wbijałem ją w niecałe dwa dni, bo nie wiem, czy nawet doba minęła. Więc naprawdę. Jeszcze jak macie skinka, to macie takie piękne animacje. Co prawda nie ma hypercharge, bo jej nie ulepszałem, ale no, no przemocarna postać, nie ma co gadać. Po prostu no wbijajcie, dopóki jeszcze nie dostała nerfa. Taka O P postać. Musicie ją wbić. O P. Dawaj, dawaj. No nie wiem, czy mam jeszcze coś do powiedzenia na jej temat. No po prostu O P, O P, O P. Zobaczymy, czy te pajączki są aż takie O P. Tak. Nie wierzę w to. Jeszcze jak podejdziecie na blisko, to zobaczcie ten damage. Jeszcze jak macie pajączki. No, patrzcie. Hop, tego sobie zestunuję. I możecie sobie tak lecieć po Star Parku całym. W ogóle, no O P, O P, O P, O P. Wbijajcie, wbijajcie ją. A może w tej chwili właśnie ją, ją już gra, grasz?
Eee, nie mam co do powiedzenia jeszcze. Ale nie zapomnijcie o tym konkursie, który wymieniałam na początku filmiku. A ja myślę, że mogę się z wami żegnać tym pięknym akcentem, więc myślę, że odcinek wam się spodobał, a jeżeli tak, to zostawcie subika i łapkę. A ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się, mam nadzieję, że się widzimy w następnym odcinku. Bye!